Wali ci na dekiel, proste.
A to już od dawna. <laughs> Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witam się w kolejnym odcinku na kanale z C S A.
Hm. Nie.
Jest ze mną Seweryn, który wiecie co powiedział.
No wiadomo. No jestem. Witam serdecznie.
Gdzie on jest? Nie ma.
Nie zabiję się.
I... Dobra, to ja spadam i widzimy się od razu w meczu. No co za gość. Już, już od razu kupił Mołotowa w pierwszej rundzie, nie?
Podpalacz.
Szacunek nie należy się. <laughs>
Wziąłeś drugiego?
Będzie prawdopodobnie short. Jednak nie.
Nie! Też. Aj, dobrze.
<laughs> Ale tak mi się, tak mi się wydawało, że będzie short.
Strzelty.
Ale na szczęście nie. No to mamy pierwszą rundę.
Nice.
Wiem. Potrzebuję twojej pomocy. Super.
A teraz powiem przestać i cię walnąć ten i dopiero wtedy zdefuzować.
<laughs> No to było tak, to było takie niezłe teraz.
Pojedynek mistrz.
<laughs>
Team Spirit.
No, to jest rzadki widok. I ten też. <laughs>
Nie, paka, paka, paka. Nie, side ostatni. Brawo.
Kałak jest mój.
Czemu ty M V P dostałeś? A i tak jestem dla samo punktów mamy, dobra.
Z tego względu, że jestem ważniejszy.
Nie, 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 nie. Bo ostatni zabiłeś rywala, dlatego.
Nie. To tak.
Nie, może od tego to zależy, nie wiem. Dziwne to jest.
To tak. To tak nie działa dzisiaj. Szczerze nie wiem gdzie. Okej, super, nice.
Nie! To jest emeczka moja. O, dobrze. Prawie mi ją zabrano.
Eweczka, bo ja prawie ją zabrano, co za teksty dzisiaj lecą.
Hmm. No słodko.
Ta runda. Dobra, na razie to mecz jest za dobrze, naprawdę, nie wiem. Oni nawet jednego fraga nie zdobyli.
Niech tak będzie do końca.
Obaj teraz będą side.
E, no. Granat mi się nie mógł przełączyć na smoka, żeby zgasić płomień. Valve, nienawidzę was za to, co wy robicie czasami.
No nie! pięćdziesiąt dwa w dwóch! O, jakbym go miał.
Miało być tak pięknie.
No nawet te smoki to wszystko, ale... Ma mało. Drugi ma mało. Musiał spłonąć. O! Nie, on nie dostał tym granatem. A nie wiem. Jakieś dziwne to.
Za to ode mnie dostał. <laughs>
Ale nie wiem, granata rzuciłem zapalającego i on chyba nie trafił, nie wiem.
Ode mnie prawie zginął chyba z tego granatu, co rzuciłem mu. Nie daj mu zrobić killa. On ma zero killi.
Brawo, dobrze.
Sam to powiedziałem, a prawie bym zginął. <laughs> Sigtles nie może zdobyć w tym meczu killa żadnego.
Daj mu, daj mu, niech ma honorowego.
Jak ty to zrobisz, to ja celowo, to ja to celowo przegram.
Nie bądź chamem.
<laughs>
Nie będzie. Bo by mógł być comeback. <laughs> To który to jest ten? Nie, ten co ma trzy kile. Chyba nie.
Aż, ale trochę, tak, trochę takie głupie jest takiego pokażenie czasami.
Ostatnia.
Ale jednak dobre.
Ostatnia.
<laughs> Poczekaj na mnie, na swojego księcia z bajki. Au.
Możesz plantować jak chcesz w środku.
Nie dziękuję. Nie skorzystam z opcji.
Dobrze, uratowałem cię! <laughs> To mogło być w ostatniej chwili.
Mhm.
Widziałeś to.
A, łała. dwadzieścia siedem na minusie ma. No i ładnie, i tak ma być.
Dobra, czekaj.
<laughs>
Tamten nie zdobył żadnego fraga, jest, udało się.
No udało się.
Zwanie.
Nasz plan się powiódł.
Tylko asystę ma, no.
A co to tam asysta? Asysta to nie jest ważne, jest skill.
Ale w ogóle P D się dostaje o wiele mniej za wygranie meczu. I ogólnie, no ja nie dostałem do dłuższego czasu sześćset P D, co się dostaje za jakiś ileś tam.
Gold jeden. Gold jeden to był jeszcze.
Uhu, u. Ośmieszenie.
Także zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, jak ktoś nowy. Widzimy się w następnym odcinku. Siema.
No i cześć.